Hej kochani, witam Was wszystkich serdecznie ponownie na naszym kanale Anielskie Przesłania. Zobaczymy, jakie energie dzisiaj mają nam nasi aniołowie, nasi przewodnicy duchowi do przekazania. Zobaczymy, co na tą chwilę jest najważniejsze, na czym się powinniśmy skoncentrować, na czym się powinniśmy skupić. Okej, <clears throat> a więc po kolei, <laughs> od czego by tu zacząć? W pierwszej kolejności tak, skąd przychodzimy, tak? Czyli w przyszłości mieliście plan, tak? Mieliście plan względem, no ja tutaj widzę, że chyba raczej chodzi właśnie o finanse, tak? Dlatego, że zaczęliśmy właśnie już od monet i tutaj mamy właśnie bardzo dużo, ogólnie przeważają nam monety, tak, w tym wszystkim. Także tak, w przyszłości, tak jak mówię, gdzieś tutaj była jakaś taka praca nad finansami, nad stabilnością, nad dobrobytem. Tak jak widzimy tutaj karty, mamy głupca i mamy giermka kielichów. I te karty mówią nam o tym, że tu wprowadzaliście nową energię do waszego życia, tak? Nowe spostrzeżenia, zmiany perspektywy, coś zupełnie nowego, nowy start, nowe przedsięwzięcia, może jakieś nowe wizje, tak? W każdym bądź razie to wszystko jest połączone właśnie z waszą wewnętrzną taką mocą, tak? Wiedzą i na pewno nad tym pracowaliście wewnętrznie, tak? Były tutaj na pewno jakieś manifestacje, wizualizacje, modlitwy, pragnienia, marzenia, tak? Także skupialiście się na tym, by ruszyć do przodu. O czym nam mówi aktualna energia? Aktualna energia mówi nam przede wszystkim o tym, że na tą chwilę właśnie dopracowujesz taki jakby balans pomiędzy wszystkim, tak? Znajdujesz odpowiednie składniki. Bardzo możliwe, że w tej chwili gdzieś uczysz się, dokształcasz, zdobywasz nową wiedzę w kierunku tego, w kierunku Twojej pracy, w kierunku właśnie zdobywania tych zdolności finansowych, tak? Tutaj widać, mamy przed nami jakiś wybór jest i ten wybór może też właśnie mówić, czy właśnie w tym czasie postawisz na to, żeby się skoncentrować na miłości, relacjach i związkach, czy w tym czasie skupisz się na tym, żeby ruszyć właśnie z Twoim biznesem do przodu, z Twoją pracą, z Twoimi środkami właśnie finansowymi, stabilnością, tak? Także tutaj wybór należy do Ciebie, na czym skoncentrujesz swoją uwagę, tak? Tak jak widać tutaj ona żongluje pomiędzy dwiema rzeczami, te dwie rzeczy nam tutaj przedstawiają właśnie, tak jak mówię, relacje lub właśnie finanse. Także tutaj już wybór należy do Ciebie, na czym chcesz się skoncentrować, na czym Ci w tej chwili najbardziej zależy. Oczywiście zawsze starajmy się zbyt ekstremalnie nie wchodzić w żadne energie, tak? Także jeśli na przykład zdecydujesz się na pracę nad finansami, no to nie zapominaj o tym, że miłość i partnerstwo też w Twoim życiu są potrzebne, tak? Także postaraj się właśnie znaleźć tak jakby ten balans pomiędzy pracą, a pomiędzy właśnie miłością, relacjami, tak? Radością, tym, co w życiu najważniejsze. Co nam mówią karty na przyszłość, tak? Także tutaj widzimy, że mamy dziesiątkę buław, która nam mówi właśnie o koncentracji i pracy nad swoimi planami właśnie, nad swoimi celami. Tak jak widać, ona tutaj zebrała już ogrom wiedzy, doświadczeń i one są dla niej ogromnym skarbem na to, żeby móc ruszyć do przodu i by móc tak jakby, żeby zakiełkowało to wszystko, w co ona włożyła tą pracę do tej pory, tak? Tutaj mamy diabła, tak? Diabeł można mówić o tym, że najprawdopodobniej w Twoim życiu są jeszcze jakieś rzeczy, z którymi musisz się uporać. Mogą to być rzeczy, które w jakiś sposób źle na Ciebie wpływają. Toksyczne rzeczy dla Ciebie, tak? To może być wszystko na dobrą sprawę. To mogą być relacje, które są toksyczne dla Ciebie, ludzie, tak? To mogą być jakieś toksyczne sytuacje w pracy, to może być coś, co robisz, tak? Czyli jakieś przyzwyczajenia, które są dla Ciebie toksyczne, takie jak różnego rodzaju na przykład nałogi, alkohol, papierosy, innego rodzaju właśnie używki lub taka energia, która jest nieodpowiedzialna, o tak bym powiedziała. Coś, co Ci szkodzi, coś, co dłużej Ci nie służy, więc coś musisz tutaj odstawić. Może to też być na przykład konieczność kontroli różnych rzeczy, konieczność kontroli ludzi, próbowanie wpływania na wszystko samemu, tak? Tak jak tutaj widzimy, bo to wyszło właśnie po tych 10 buławach, czyli tu jest praca. Może też być właśnie to, że próbujesz własnoręcznie na wszystko wpłynąć, tak? I próbujesz wszystko w jakiś sposób sama ogarnąć, tak? Czy sama, czy sam. Następnie mamy tutaj tak, jeśli porzucisz te toksyczne dla Ciebie energie, przyjdzie do Ciebie dar, dar od wszechświata, tak? I ten dar ma ogromny wpływ właśnie na Twoją stabilność, o czym nam mówi tutaj czwórka monet, tak? Czyli mówi właśnie o budowaniu stabilnej przyszłości.
W każdym razie, no tak jak mówię, tutaj są przed Tobą wyzwania jeszcze, tak? Są wyzwania, musisz znaleźć tak jakby balans, przyjrzeć się wszystkiemu temu, co jest dobre i co należy ze sobą zabrać, a co należy porzucić i po prostu oczyścić swoją energię z tych rzeczy, tak? Dobrze, zaraz sobie zobaczymy tutaj, co jeszcze mamy dalej. Dobrze, czyli pozostawiasz za sobą, tak jak wspomniałam, pozostawiasz sobą jakieś takie ciężkie przeżycia, ciężkie doświadczenia, smutek, żal. Tak jak widać tutaj ciężki tak jakby <laughs> orzech do zgryzienia, jakieś być może koszmary nocne, coś, co Ciebie przeraża w jakiś sposób. Także to jest Twoja przeszłość, tak? Jaka jest aktualna energia? Zbierasz. Zbierasz ze sobą wszystkie te doświadczenia, tak jak widać. Znowu tutaj mamy to ponownie, tak? Mamy cztery, czwórkę, później mamy siódemkę. I jaka energia nam mówi o tym, co Cię czeka? Emperor. Pięknie. Pięknie. Manifestuj. Przede wszystkim manifestuj. Mów o tym, czego chcesz, czego pragniesz, tak? Nie skupiaj się, przestań się skupiać na negatywnych rzeczach, przestań się skupiać na tym, co było, tak? Odstaw rzeczy, które Ci dłużej nie służą, tak? Tutaj mamy znowu piątkę kielichów, tak jak tu może też mówić właśnie, może gdzieś jest, tak jak mówię, jakieś nadużycie być może alkoholu lub no stąd tych kielichów tyle, tak? Kielichy, wino. Także tutaj też może mówić o tym, że być może są właśnie jakieś niezdrowe przyzwyczajenia w Twoim życiu, z których musisz zrezygnować, tak? Po to, żeby móc ruszyć naprzód. Jeśli dasz radę z tego zrezygnować, czeka Cię bardzo szybki ruch naprzód. To jest najszybsza karta w całej talii tarota, tak? Także bardzo szybki ruch naprzód, bardzo szybki postęp i to jest tak, to jest przez wszechświat Tobie podsunięte, pod sam nosek, <laughs> tak? Także nadchodzi na to odpowiedni czas, żebyś mogła po prostu cieszyć się tym, na co ciężko pracowałaś, tak? W każdym bądź razie, tak jak mówię, są tutaj rzeczy, które należy odstawić. Jasno i wyraźnie tutaj wszystko nam o tym mówi, także zaraz wejdziemy troszeczkę głębiej w to, zobaczymy, co tutaj jeszcze mamy. Miłość, uzdrawianie, Wewnętrzne dziecko. Czyli to ma związek właśnie z miłością, z relacjami i z uzdrowieniem Twojego wewnętrznego dziecka, tak? Uzdrowienie Twojego wewnętrznego dziecka. Stąd mamy tutaj właśnie to uzdrawianie i wewnętrzne dziecko. Także no, miłość, tak? A więc, aby Twoja miłość mogła być w pełni szczęśliwa, mogła być taka, jakiej pragniesz, o jakiej śnisz, tak? Należy przyjrzeć się wewnętrznemu dziecku i pomóc mu je uzdrowić. Twoje wewnętrzne dziecko potrzebuje opieki, potrzebuje miłości, potrzebuje uwagi. Także musisz się skupić teraz na tym, co jest w środku, na tym, co masz wewnątrz, na tym, co woła do Ciebie o uwagę i na tym popracować, tak? Dobrze, co dalej? Zobaczymy, jakie wiadomości ma nam do przekazania Archanioł Michał. Praca nad uzdrawiającą energią. Okej, <laughs> czyli tutaj trzeba popracować nad sobą, tak jak wspomniałam, i nad tym, żeby siebie chronić też, tak? Ta karta przede wszystkim podkreśla korzyści z uzdrawiającej energii w obecnej sytuacji, którą możesz wywołać właśnie za pośrednictwem aniołów. Pamiętaj o tym, że wystarczy je po prostu poprosić, tak? Do wzmocnienia energii i witalności możesz spróbować wprowadzić trochę więcej aktywności fizycznej w swoje życie i zdrowe odżywianie się. Pamiętaj o tym, że jeżeli dbasz odpowiednio o swoje ciało, wtedy podnosisz automatycznie poziom energii, tak? Poziom energii, który podnosisz, on automatycznie jest w stanie też chronić Ciebie lepiej. Więc w momencie, kiedy na przykład masz wyższy poziom energii i jesteś w stanie chronić swoją energię, to ten wyższy poziom energii chroni Cię dużo mocniej niż kiedy Twój poziom energii jest niski, tak? Także tutaj jest jeszcze modlitwa do tej karty, którą Ci przeczytam.
Także zamknij oczy, połóż lewą rękę na swoim sercu i wsłuchaj się w te słowa. Dziękuję Ci za wysłanie uzdrawiającej energii do mnie i przeze mnie, dla moich własnych błogosławieństw i dla wszystkich wokół mnie. Dziękuję Ci za połączenie mnie z miłością i wysokimi uzdrowicielami integralności oraz nauczycielami uzdrawiającej energii modalności. Dobrze. Przejdźmy sobie do przesłania od Twoich aniołów. Nie będę tutaj tasować dużo, raz wystarczy. Już te karty wcześniej sobie właśnie troszeczkę nad nimi pomedytowałam, porządnie potasowałam, także możemy działać od razu. Caressa. Pewien etap w Twoim życiu dobiega końca. Poproś swoje anioły o pocieszenie i przewodnictwo w kolejnym etapie. Czeka Cię szczęście. Także na Twojej drodze pojawia się coś nowego, tak? Otwórz się na nowe rzeczy w Twoim życiu. Jeśli jest to dla Ciebie trudne, jeśli jest to dla Ciebie skomplikowane, żeby sobie poradzić z tym, co zostawiasz za sobą, to pamiętaj, że anioły są dla Ciebie wsparciem. Możesz je zawsze poprosić o to, żeby pomogły Ci po prostu w lżejszy sposób przez to przejść, aby to było mniej bolesne, aby to po prostu odbyło się w taki płynny i fajny sposób dla wszystkich, tak? Jakie jeszcze przesłania od Twoich aniołów? Prawo przyciągania. Pięknie. Tak, czyli <laughs> jak wiemy, prawo przyciągania. Więc każda myśl jest inwestycją, która natychmiast procentuje. Więc inwestuj mądrze. Masz moc wyboru swoich myśli i napełniania ich miłością, spokojem oraz harmonią. Na Twoją prośbę z przyjemnością dostroimy Twoją energię do wyższych częstotliwości. I tutaj numer 77 może z Tobą rezonować, tak? Także poprzez tą kartę właśnie anioły przypominają Ci, że dzięki prawu przyciągania możesz poprawić swoją sytuację. Wszelkie skargi i zmartwienia, pamiętaj, że przyciągają też więcej tej samej energii, więc postaraj się po prostu wznieść swoje myśli na wyższy poziom, tak? Tak jak tutaj wcześniej mieliśmy też mowę właśnie o podniesieniu swojej energii poprzez chociażby właśnie aktywność fizyczną, lepszy sposób odżywiania się, czy dać sobie trochę więcej miłości, tak? Zaopiekować się tym wewnętrznym dzieckiem, automatycznie podnosisz tą energię, tak? Także postaraj się wznieść właśnie te swoje myśli tak jakby na wyższy poziom, tak?
Pamiętaj, że możesz też poprosić anioły o pomoc w tym, żeby po prostu te myśli zaczęły przyciągać to, czego naprawdę pragniesz, tak? Nie to, czego się boisz, ale to, czego pragniesz. Kilka razy dziennie postaraj się sobie na przykład wyobrazić sytuację, która Ciebie dotyczy i wyobraź sobie, że ona już została rozwiązana, że została uzdrowiona, że zostało po prostu wszystko w idealny sposób załatwione, tak? Postaraj się regularnie poczuć wdzięczność, tak? Jeśli czujesz wdzięczność, to przyciągasz więcej pozytywnej energii, tak? Także postaraj się właśnie poczuć wdzięczność w sferze swojego ducha i wykonując właśnie w ten sposób pierwszy krok do tego, żeby ta sytuacja rozwiązała się właśnie na tym materialnym poziomie, tak? Pamiętaj, że wszystko zaczyna się w głowie, także najpierw tam poukładaj wszystko jak należy, żeby w materialnym świecie też mogło to wszystko się poukładać tak jak należy. Jeśli w głowie masz lęk, jeśli w głowie masz strach, jeśli w głowie masz myśli, że coś się nie uda i nie wyjdzie, to tak właśnie się stanie. Pamiętaj, że Twoje myśli kreują Twoją rzeczywistość. Także myśl o tym, czego pragniesz, zamiast po prostu zamartwiać się tym wszystkim, czego się boisz i narzekać, tak? Postaraj się wznieść właśnie na ten poziom osoby, którą pragniesz się stać, którą pragniesz przyciągnąć. Pamiętaj, że kiedy wzrasta Twoja energia duchowa, coraz mniej pociągają Cię niższe energie. W związkach, w różnych sytuacjach życiowych, tak? W tym wszystkim, co Cię otacza. I to normalne, a anioły mogą pomóc Ci poradzić sobie właśnie z zakończeniem jakichś spraw, które są dla Ciebie ciężkie i z rozpoczęciem nowych, które będą dla Ciebie po prostu takim wybawieniem i ruchem naprzód, tak? Także zaufaj aniołom, zaufaj, że oni mają ogromną moc naprawdę, że są dla Ciebie ogromnym wsparciem i że naprawdę możesz skorzystać z ich pomocy. Dobrze. Anioły natury. Tutaj właśnie karta jesień nam wychodzi, tak? Także błogosławieństwa spłyną na Ciebie niczym deszcz <laughs> na ogrodową grządkę, tak? Zmierzaj po prostu do realizacji marzeń poprzez pozytywne myślenie, poprzez afirmacje, modlitwę, medytację, podejmując po prostu działania tak jakby w towarzystwie tego natchnienia Bożego. Pamiętaj, że owoce Twojej pracy dojrzeją. Także postaraj się być wytrwała w tym, co robisz, tak? Podejmij przerwaną naukę, jeśli taka jest. Ta karta właśnie też może mówić o takich rzeczach. Może mówić o tym, że projekt, którym się zajmujesz, też jest niemal ukończony.
I może to też mówić o tym, że być może potrzebujesz troszeczkę więcej kontaktu z naturą, tak? Także na tą chwilę może ogród, może jakieś spacery dobrze zrobiłyby po prostu Twojemu wewnętrznemu spokojowi, tak? Tak byś mogła lepiej się skupić po prostu na tym faktycznie, czego pragniesz, czego chcesz, zamiast się zamartwiać. Dobrze, jakie wskazówki od mistrzów duchowych? Uzdrawianie energią. No proszę. Tutaj mamy pracę nad uzdrawiającą energią i tutaj mamy uzdrawianie energią. Także Merlin, już Wam <laughs> czytam dokładnie, co to znaczy, o czym nam mówi ta karta. Postęp, tak? Postęp. Dopiero mieliśmy 77, teraz mamy 78, także jest postęp. Sytuacja, która po prostu zaprząta w jakiś sposób Twoje myśli, jest powiązana z uzdrawianiem energetycznym. Masz zdolności uzdrawiające, które możesz przekazywać przez swoje ręce, myśli i przez swoje serce. Także wyślij energię pełną miłości, aby wzmocnić i uzdrowić Twoją sytuację. Możesz oczyścić swoją energię w domu i miejscu pracy lub w samochodzie, tak? Twoje doświadczenia z uzdrawianiem energetycznym mogą być tak potężne, że być może zdecydujesz się zajmować w ten sposób jakoś zawodowo, tak? Może możesz zapisać się na jakiś kurs uzdrawiania energetycznego, na przykład reiki, czy qigong, czy uzdrawiający dotyk, albo leczenie energią prana. Są różne rodzaje tego, tak? Także bardzo możliwe, że Twoje życiowe cele są związane w jakiś sposób właśnie z przewodzeniem uzdrawiającej energii. Być może jest to informacja o tym, że należy oczyścić po prostu przestrzeń w Twoim domu, właśnie w miejscu pracy, poprzez różnego rodzaju rytuały, takie jak na przykład spalając szałwie, albo za pomocą feng shui, czy poprzez kryształy, czy poprzez różnego rodzaju rytuały, tak? Są na to naprawdę różnego rodzaju rytuały. W każdym bądź razie bardzo możliwe, że energia w Twoim domu jest na tą chwilę zanieczyszczona i przydałoby się ją oczyścić. Także postaraj się też unikać ogólnie sytuacji, miejsc, które są w jakiś sposób toksyczną energią dla Ciebie, dlatego że właśnie teraz wszystko jest uzdrawiane i właśnie teraz potrzebujesz podnieść właśnie ten poziom energii do tego, aby to wszystko mogło się odbyć w lepszy sposób, tak? Wszystko będzie dobrze, nastaw się na to, że wszystko będzie dobrze, wszystko się ułoży najlepiej dla Ciebie, jak to tylko możliwe, ale musisz myśleć pozytywnie. Musisz zmienić tok myślenia. Cały czas mamy tutaj o tym mowę, tak? Od Pracy nad energią, nowy etap, prawo przyciągania, tak, czyli myśli, to jest nasza rzeczywistość. I no i tutaj mamy właśnie, tutaj też było, że musisz wnieść się na ten wyższy poziom energetyczny i znowu mamy uzdrawianie energią, czyli przede wszystkim właśnie zmienić swoje myślenie na pozytywne, tak, aby to się mogło zamanifestować w Waszym życiu. Poprosimy jeszcze o wskazówkę od przewodnictwa bogiń. Akweny wodne. Spędzaj więcej czasu w pobliżu wody, na przykład nad jeziorem, rzeką, morzem lub oceanem, aby nabrać sił, tak? Także tutaj znowu mamy o tym, że potrzebujesz troszeczkę więcej wyjść na zewnątrz, być może potrzebujesz się trochę oczyścić, to może mówić o tym, że Twój organizm potrzebuje w tej chwili więcej wody, także ureguluj też gospodarkę wodną w swoim organizmie, bo kiedy tam są zaburzenia, to ogólne samopoczucie też bardzo podupada, zaczynamy gdzieś tam puchnąć, czuć się niekomfortowo, tak? Także pij regularnie dużo wody, postaraj się oczyścić trochę organizm, odtruć się, tak? Tutaj mieliśmy też o tym właśnie mowę, także właśnie te negatywne energie, to co robisz dla swojego ciała, dla siebie, to też może mieć negatywny wpływ na Ciebie. Także postaraj się tutaj też troszeczkę nad tym popracować i ulepszyć troszeczkę <laughs> te swoje nawyki codzienne, tak? Dobrze. Tutaj jeszcze sobie weźmiemy kartę od wyroczni Gwiezdnych Ziaren. Jaka jeszcze wskazówka tutaj? Nowa Ziemia. To się już dzieje. Wytrwaj w podtrzymaniu swojej wizji. Nie poddawaj się. Idź do przodu przed siebie. Jesteś na odpowiedniej drodze. Jesteś dokładnie tam, gdzie powinna się znajdować. Także nie rezygnuj z tego i idź dokładnie tam, gdzie zmierzałaś. Pamiętaj, dlaczego zaczęłaś robić to, co robisz. Następnie wielkie odcięcie. Energia Marsa, złość, konflikt, złagodnieć, by kochać, tak? Także ponownie tutaj mamy podnieś swoją energię. Przebacz wszystkim, którym masz coś do przebaczenia. Przebacz sobie. Przebacz wszelkim sytuacjom, które się nie ułożyły dokładnie w taki sposób, jak ty byś tego chciała. I wzbudzona ziemia, miejsce mocy, linie geometryczne. Zaufaj, że jesteś prowadzona we właściwe miejsce, tak? Czyli tak jak wspomniałam, jesteś dokładnie w tym miejscu, gdzie powinnaś się znaleźć. Jesteś dokładnie tam, gdzie trzeba. Idziesz w odpowiednią stronę, idziesz odpowiednią drogą, dokładnie w to miejsce, w które trzeba iść, tak? Także otwórz się, nie bój się, zaufaj. Postaraj się po prostu wyprowadzić swoją energię na jak najwyższy poziom, tak by miała pozytywny wpływ na to, co się dzieje wokół Ciebie. I na koniec, kochani, pytania i odpowiedzi, także zadaj sobie pytanie.
A ja do tego pytania wylosuję 3 karty jako odpowiedź na Twoje pytanie. Dobrze? Sobie tutaj też troszeczkę ułożę, uporządkuję. Dobrze. Także gotowi? Kompromis. Przebaczenie. Spytaj swoje anioły i decyzja należy do Ciebie. I pokojowe rozwiązanie. To co? Także to w sumie wszystko: kompromis, przebaczenie, spytaj swoje anioły, decyzja należy do Ciebie i pokojowe rozwiązanie. Wszystko mam wrażenie, że bardzo łączy się w całość, tak? Także mam nadzieję, że ta odpowiedź była dla Ciebie jasna i wyraźna. Dziękuję Wam pięknie za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa!